Jeżeli przygotowania kondycyjne, to tylko w górach, w naszych pięknych Tatrach. Moi drodzy, gala Clout M M A cztery już dziewiątego marca. Ja się szykuję na ostro. Wywalamy starego ropucha z internetu i to jest zadanie podstawowe. Pozdrawiam Was. Moi drodzy, dzisiaj e, nocne wejście na Nosal. Ma to swój naprawdę niepowtarzalny klimat. Raz, że zima, a dwa, że żywej duszy. Nosal nie jest górą wysoką, ale jest dosyć górą dosyć, dosyć stromą. Więc jeżeli się idzie dobrym tempem, to można naprawdę fajnie potrenować. U, moi drodzy, warto tutaj się wybrać, żeby posłuchać, jak naprawdę brzmi cisza. Słuchajcie się. A teraz sobie popatrzcie. No i z tego co pamiętam, moi drodzy, to jest ostatni taki stromy odcinek. Zerknijcie sobie, jak to, jak to się prezentuje. No i oczywiście trzeba w tempie maszerować. Lewa, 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 lewa. Już niedaleko. Patrzcie na gwiazdy. Oczywiście ja nikomu takich nocnych wędrówek nie polecam po górach, natomiast znam tą górę. Jestem dobrze przygotowany i mogę sobie na takie rzeczy pozwolić. Tak czy siak, na, ża- na żadną pomoc w razie czego nie licz. Umiesz liczyć, licz na siebie.
Jakaś szczelinka. Bo już na szczycie. Poglądajcie sobie te piękne widoki, na ile światło pozwoli. Najładniej to jest tam za nami. Nie wiem, czy tam widać tą całą panoramę Tatr. W każdym razie pozdrawiam i wrzucę jeszcze coś z zejścia. Do zobaczenia. Tam w oddali widać kolejkę na Kasprowy. Piękne gwiazdy. Podświecę może panoramę gór, gór zobaczycie. No trochę widać. Trochę widać. Spokojnie, biwakować nie będziemy. Zbieramy się zaraz do zejścia. Moi drodzy, pokażę wam fajny techniczny odcinek na zejściu z Nosala. Naprawdę przy tym odcinku jest co robić. Do zobaczenia na dole.